Cześć, tu Tereska, super, że jesteście. Zapraszam dzisiaj Was na kolejny filmik. A dzisiaj będą typy uczniów oraz typy nauczycieli. Jeśli będzie Wam się podobał ten film, zostawcie 7 łapek w górę i będzie kolejna część o lolach. Więcej szczegółów pod koniec filmu. Oglądajcie filmik do końca. Na początku będzie ekran pionowo, więc proszę y, oglądać, bo potem będzie film poziomo, po kilku sekundach. To co, zaczynamy?
Cześć, wiecie co, uczniowie? Dzisiaj wam powiem zadanie. Kto mi odpowie, ten dostaje szóstkę z matematyki. Zatem słuchajcie. Słoików z wiśniami jest 25 razy więcej niż słoików bez wiśni, ale za to z drzewem truskawkowym jest ich 7 razy mniej niż tych z czekoladowym. I w związku z tym pytanie, ile jest zakrętek?
Ocyby. O co kaman?
Tu?
Y,
Nie słuchałaś?
proszę?
To on mi powtórzyć, jaki jest wynik chociaż.
Co on gada?
Ej, naprawdę nie wiecie? No nie. Dzień dobry, drogie dzieci, witam na lekcji biologii.
O nie, tylko nie biologia.
Kto mi powie, które zwierzę ma cztery łapy?
Kot, pies.
Nie możecie się zdecydować, co? Trudne, no nie? Dobra, kto jeszcze ma pomysł, jakie zwierzę ma cztery łapy?
No wie pan co?
Kulfon.
Kulfon!
No, mówcie, mówcie.
Kulfon!
Kulfon to nie jest zwierzę.
Pan ma łapy!
Ja nie mam łap, ja mam nogi i ręce. Co wy mi tu opowiadacie?
Dajcie spokój. To są jakieś jaja.
Zostaw, no co?
No co ty robisz?
Nie no, wyłączaj co chwilę. Wiesz, jak to będzie trudno montować.
No takie bzdury montować.
Tak. Ej, ona wygląda jak mały dzidziuś.
Ej, nie obrażaj mnie!
Nie obrażam.
To wychodzę. Do widzenia!
A co to źle jest wyglądać jak mały dzidziuś? No dobra, no to ma jeszcze jakiś pomysł. Ona mówiła o psie, tak? Że niby cztery łapy.
O kocie.
Nie licz, nie liczy się, bo poszła, ha, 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 ha. No, kto jeszcze chce coś powiedzieć? Może ty?
Nie.
Nie,
Kulfon!
nie znasz się. Ja myślę, że może wiewiórka ma cztery łapy. Ha, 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 akurat, widziałeś kiedyś wiewiórkę, że miała łapy. Na pewno, że ma. Co? Muszę sprawdzić książce.
A ty masz jakiś pomysł?
Tak, tak, tak.
Jaki?
E, więc tak, przeczytałem w... Więc przeczytałem w Wikipedii,
Ktoś jeszcze ma jakiś pomysł? Bardziej wiarygodny?
Zap...
Hej, przeczytałeś w Wikipedii, że co?
Mm, że mogą mieć różne zwierzęta łapy. Łapa, łapy,
Łapy, łapy, cztery łapy.
Tak, no może i masz rację, ale ja sobie przygotowałem o jednym dzisiaj. Nie chciałem o nim opowiedzieć.
pies lub kot.
Yy, no i jeszcze...
Trrr, dzwonek. Koniec lekcji.
Oj,
Do widzenia, do jutra.
Ojej.
Pa.
A ja wam chciałem opowiedzieć o takim smoku wawelskim.
jeszcze nie.
Do następnej lekcji. Do widzenia.
Ojej.
Mm, mm, mm. Polskie już. A-
No.
Robimy gwiazdę.
Ło, na koku. <laughs> Ale fajna.
Proszę mi pokazać. Nie macie mówić, że nie umiecie, bo już każdy umie. Co to jest za wyczyn? Zrobić tak i to wow, ale trudne. Musicie się przerzucić. Nic w tym trudnego nie jest.
Pewno, ja umiem.
To jest salto, połamana główka.
A.
Yy, albo salto może być takie. Uuu.
Ojoj.
Albo tak.
Okej, to już koniec tego odcineczka. Jeśli Wam się podobało, dajcie superowe łapeczki w górę i subskrybujcie ten kanał. Jeżeli chcielibyście, żeby była druga część y, uczniów LOL, czyli mm, różne na przykład, nie wiem, typy uczniów albo typy nauczycieli, albo po prostu, nie wiem, y, lole ze szkołą, to pamiętajcie, zostawcie 7 łapek w górę. Najmniej. 7 łapeczek w górę stać na was, y, stać je na was, więc wbijajcie 7 łapek w górę pod tym filmikiem, tylko 7. Możecie oczywiście więcej. Ale jak zdacie 7 pod tym filmikiem, to będzie kolejna część LOL. Y, Kraina Loldu był taki film tutaj na moim kanale, który Was serdecznie zapraszam, ale niestety y, komórka mi się popsuła i będziemy musieli wgrać ten materiał na tą i będzie wtedy Kraina Loldu, więc przepraszamy za opóźnienia z Krainy Loldu, ale fanów y, Krainy Loldu zapraszamy. Za niedługo będzie na pewno część, więc dajcie lolowe łapki w górę. Tutaj macie wszystkich y, dzisiejszych bohaterów. Y, właśnie oni też wystąpią w Krainie Loldu, niektórzy już nawet wystąpili. Więc fajnie było, jakbyście zasubskrybowali ten kanał i przesyłalibyście innym filmiki, bo by było też bardzo fajnie. To co, do następnego odcinka. Pa!